Jacy jesteśmy, czego pragniemy i do czego w życiu chcemy dojść, my, młodzi Polacy.
Narodowe Święto Odzyskania Niepodległości uczniowie i nauczyciele naszej szkoły uczcili happeningiem patriotycznym. Odbył się on dziesiątego listopada. Montaż słowno-muzyczny został wykonany przez młodzież zaangażowaną w różną działalność artystyczną, koło teatralne Kolarze i zespół muzyczny.
Inspiracją do przygotowywania scenariuszy jest potrzeba serca. Jestem patriotką, kocham Polskę. Chciałabym, żeby młodzież pokochała ojczyznę całym sercem.
Program rozpoczął reportaż składający się z wywiadów przeprowadzonych w środowisku szkolnym i pozaszkolnym na temat ojczyzny.
Ojczyzna jest dla mnie miejscem, gdzie się urodziłem, gdzie wychowali się moi przodkowie i gdzie teraz wychowuję się ja. Moje, mój dom.
W tradycję naszej szkoły są wpisane obchody Dnia Kolejarza.
Dnia dwudziestego piątego listopada, jak co roku w naszej szkole obchodzono Dzień Kolejarza. W dniu tym odwiedziły naszą szkołę wycieczki z gimnazjum ze Zbąszynka. Pan Robert Baksalary, który oprowadza uczniów, opowiadał historię makiety elektrycznej, której wielkość wzbudziła zainteresowanie wśród zwiedzających.
Historia naszej makiety tutaj kolejki elektrycznej sięga roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. W tym roku w, w listopadzie z okazji Dnia Kolejarza powstał Szkolny Klub Miłośników Kolei. Natomiast taka ciekawostka, tutaj żółty wagon kolejki naprawczej, która naprawia sieć trakcyjną, została zrobiona przez naszych uczniów. Do tego zro-, zrobiony też został elektrowóz. I taka ciekawostka, tam na końcu makiety znajduje się też parowozownia, która została zrobiona z kartona po mleku.
Grudzień był w naszej szkole świętem siatkówki.
trzydziestego listopada odbyły się mistrzostwa w piłce siatkowej dziewcząt. W rozgrywkach wzięły udział cztery szkoły, które uplasowały się na następujących miejscach. Czwarte miejsce Zespół Szkół Technicznych w Świebodzinie, trzecie miejsce Zespół Szkół Zawodowych w Świebodzinie, drugie miejsce Zespół Szkół Ogólnokształcących w Świebodzinie, natomiast pierwsze miejsce zajęła drużyna z naszej szkoły.
Co powiecie o poziomie dzisiejszych rozgrywek?
Myślimy, że gra była bardzo dobra. Dziękujemy dziewczynom z drużyny.
Zawodników wspierali trenerzy oraz widownia. Nad całością czuwał nauczyciel wychowania fizycznego Mariusz Król.
Jak pan ocenia poziom dzisiejszych rozgrywek?
No, na pewno wyższy niż rok temu. Bardzo ładnie zaprezentowała się szkoła zawodowa ze Świebodzina. Jak zwykle dobrze przygotowane jest L O. No chcę, chcę wszystkim kibicom podziękować, bo fajne kibicowanie, szczególnie w meczu z Liceum Ogólnokształcącym ze Świebodzina. Bardzo nam to pomogło, dziewczyny się cieszą.
Mistrzostwa piłki siatkowej chłopców odbyły się pierwszego grudnia. W rozgrywkach wzięło udział pięć drużyn z powiatu świebodzińskiego. Uczniowie naszej szkoły zajęli drugie miejsce.
Co się stało dzisiaj z naszą drużyną? Dlaczego przegrali?
Grali wręcz rewelacyjnie, ale Świebodzin okazał się lepszy. Takiego meczu nasza drużyna do tej pory jeszcze nie zagrała. Troszkę za dużo własnych błędów, być może, że to stres.
Tegoroczny turniej odbył się na wyższym poziomie niż ten rok temu.
Jak długo trenuje pana drużyna?
Chłopcy trenują od praktycznie ci, co są w trzecich klasach, już od trzech lat, ale to takie sporadyczne spotkania. W tym roku doszedł Szymon Grygorowicz, który wyraźnie podniósł poziom zespołu.
Wszystkim drużynom kibicowali uczniowie Z S T oraz pobliskiego gimnazjum. Pierwsze miejsce zajęła drużyna Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Świebodzinie, a trzecie miejsce Technikum Leśne w Rogozińcu.
I do gry. I
Minęło trzydzieści lat od powstania Solidarności. Z tej okazji nauczyciel historii zorganizował wystawę poświęconą tym wydarzeniom.
Na początku grudnia w naszej szkole nauczyciel historii pan Ryszard Pietrzak zorganizował wystawę upamiętniającą następujące wydarzenia.
trzydziesta rocznica wprowadzenia, yy, utworzenia Solidarności i dwudziesta dziewiąta rocznica wprowadzenia stanu wojennego w Polsce.
Na uroczystość zostali zaproszeni między innymi wicestarosta powiatu świebodzińskiego Jakub Jarecki, Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność Bogusław Motowidełko, radny gminy Świebodzin Artur Karkocki. Materiały, które przedstawiono na wystawie, były zbierane od bardzo długiego czasu. Znajdują się one w Szkolnym Muzeum Historycznym.
Chciałbym przez tą wystawę przybliżyć losy historii Polski, jak w trudnych warunkach ta wolność się rodziła, jak wiele ludzi straciło swoje życie, jak wiele ludzi walczyło o wolną Polskę, by dzisiejsza młodzież mogła spokojnie korzystać z tej wolności.
Dzień Szkocji po angielsku. Kolejny anglojęzyczny montaż słowno-muzyczny przygotowany przez uczniów pani Tatiany Zaleskiej.
trzynastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku odbył się Dzień Szkocji. W sali kinowej zaprezentowano przedstawienie, w którym wzięli udział uczniowie naszej szkoły. Wykonano słynny narodowy utwór oraz taniec szkocki. Do tego przedstawienia przygotowano również prezentację multimedialną, w której zawarte były informacje na temat Szkocji, jej obyczajów, kultury oraz zamieszkującego ją społeczeństwa. W przyszłości odbędą się podobne pokazy
I uważam, że u nas troszkę w szkole za mało tego było i dlatego zdecydowałam się, postanowiłam kolejny projekt, bo to już nie pierwszy.
mające na celu przybliżenie uczniom piękna innych krajów.
Dziękuję wszystkim za uwagę i życzę zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.